Bardzo serdecznie witam Państwa na kolejnej konferencji prasowej. Dzisiaj chciałbym poruszyć bardzo istotny temat, który dotyczy tak naprawdę mieszkańców całej Polski, każdego miasta, Koszalina, miejscowości wokół Koszalina, bo dotyczy czystego powietrza, dostępu do czystego powietrza. Polska jest jednym z krajów w Europie i na świecie, spośród który znajduje się na liście krajów z najbardziej zanieczyszczonym powietrzem. Spośród pięćdziesięciu miast w Europie ponad trzydzieści to miasta z Polski. I to jest problem, który dotyczy bez wyjątku wszystkich miejscowości w Polsce. Żeby realnie ten problem rozwiązać, to do tego potrzebne jest z jednej strony instrumentarium prawne, ale też wsparcie finansowe. Wprawdzie w dwa tysiące osiemnastym roku premier Morawiecki zapowiedział, że na walkę o czyste powietrze dedykuje sto trzy miliardy złotych przez najbliższe dziesięć lat, co oznacza, łatwo policzyć, że jest to minimum dziesięć miliardów złotych rocznie. To fakty i liczby są nieubłagane, bo na ten cel z budżetu państwa przez te wszystkie lata zostały przeznaczonych zero złotych, a jedyne pieniądze, które na ten cel trafiły, to pochodzą z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Kwota podpisanych umów od dwa tysiące osiemnastego roku do dzisiaj to niespełna trzy miliardy złotych, a więc daleko do rocznie dziesięciu miliardów złotych i daleko do tego, żeby ten efekt związany z czystym powietrzem w Polsce osiągnąć. Dzisiaj wszyscy zmierzamy się w, w Polsce z problemem kowida i ogromnej ilości śmierci z tym związanych, ale około pięćdziesiąt tysięcy Polaków rocznie umiera z powodu złej jakości powietrza. To są dane statystyczne podawane przez tak naprawdę różne organizacje. To są liczby, z którym nikt nie dyskutuje. Żeby prawdziwie tym problemem się zająć, powtórzę, potrzebne są pieniądze i potrzebne jest odpowiednie oprzyrządowanie prawne. Na ostatnim posiedzeniu Senatu z mojej inicjatywy została podjęta inicjatywa ustawodawcza, projekt ustawy, który zmienia zapisy w, w ustawie o prawo ochrony środowiska i mówi o tym, że Z budżetu państwa na cel związany z ochroną powietrza będzie przeznaczanych co roku minimum pół procent P K P. To jest dzisiaj około jedenastu miliardów złotych rocznie i to jest pierwszy krok niezbędny do tego, żeby osiągnąć cel związany z czystym powietrzem. Pieniądze, które mają być przeznaczone na dotacje związane z wymianą źródeł ciepła, kotłów, tych kopciuchów, które w każdym mieście istnieją, w Koszalinie również, ale są takie miasta u nas w regionie, choćby jak Szczecinek, który naprawdę ma poważny problem z jakością powietrza, czy wiele mniejszych miejscowości, w których tylko i wyłącznie domy ogrzewa się za pomocą spalania węgla albo czasami nawet odpadów. Ci ludzie sami sobie robią krzywdę, często nie mając świadomości. Ale to jest pierwszy krok. Pół procent P K P, jedenaście miliardów złotych na dotacje związane z wymianą kopciuchów, z termomodernizacją, ale też z niską emisją wynikającą z ruchu samochodów. My się spotykamy tutaj w parku, ale przecież obok jest ruchliwa droga. Przejeżdżają setki, tysiące samochodów w ciągu dnia. E, e, jedyny sposób, żeby te auta nie emitowały emisji, to przechodzenie na transport niskoemisyjny albo zeroemisyjny, e, czyli samochody elektryczne. Te pieniądze również będą mogły być na ten cel e, przeznaczone. I to jest pierwszy krok. Drugi to wsparcie dla tych, których stać samodzielnie na wymianę pieców, ale z wielu powodów tego nie robią. I to wsparcie dotyczy odpisu podatkowego. Każdy będzie mógł odpisać określoną kwotę na zmianę źródła ciepła. Ta ustawa takie warianty, takie możliwości wprowadza, ulgę podatkową dla tych, którzy będą inwestować w zmianę kotłów czy w modernizację własnych obiektów. Trzeci krok. Państwo to wiecie równie doskonale jak ja, że jest spora grupa ludzi, która ogrzewa się za pomocą węgla albo spalając tak naprawdę odpady. Ogrzewa się, bo ich nie stać tak naprawdę na zakup innych, innego surowca do ogrzewania. W związku z tym w tej ustawie wprowadziliśmy zapis tak zwanego dodatku ekologicznego do dodatku mieszkaniowego. Te osoby, których nie stać już dzisiaj na pokrycie kosztów zamieszkania, otrzymują dodatek mieszkaniowy. Często korzystają też z innej pomocy społecznej, na przykład doda-, do, do, dopłaty do zakupu węgla. W ustawie wprowadziliśmy zapis, który pozwala na to, żeby te osoby otrzymywały dodatek ekologiczny do dodatku mieszkaniowego na pokrycie kosztów związanych z zakupem czy to gazu, czy to energii elektrycznej, kosztów związanych z ogrzewaniem. Prawdziwa, realna, prawdziwy, realny instrument wsparcia. Wreszcie Często gminy skarżą się na to, że nie są w stanie samodzielnie rozwiązywać tych problemów, bo prawo im na to nie pozwala, bo nie mogą wymusić na przykład na inwestorze budującym nowy dom tego, żeby włączył się do systemu zbiorczego zaopatrzenia w ciepło. W tej ustawie zapisujemy prawo do tworzenia lokalnych polityk energetycznych. To gmina będzie robić w formie prawa miejscowego, podejmować uchwały, które będą nakładać obowiązki na to, w jaki sposób i kto i gdzie będzie zaopatrywał się w energię służącą do ogrzewania. Ustawa została przyjęta przez Senat, została skierowana do Sejmu. Ja mam taką nadzieję, że jest to problem na tyle ważny, że nie będzie on w żadnym zakresie lekceważony przez większość sejmową, że w Sejmie spotka się to w całości z poparciem i z uznaniem posłów, również PiSu, bo oni dzisiaj w Polsce rządzą. Projektu ustawy, ale cieszę się, że w Senacie większość senacka poparła ten projekt i on został, zyskał akceptację tegoż i został skierowany już dzisiaj do Sejmu. W Senacie już odbyło się głosowanie na ostatnim posiedzeniu. Teraz Sejm powinien skierować to formalnie do pierwszego czytania. Kiedy ma, pani marszałek skieruje, trudno mi powiedzieć. Natomiast tak jak powtarzam, no, pan premier Morawiecki, mówiąc o tym, że w roku dwa tysiące, mówiąc w dwa tysiące osiemnastym roku, że to jest nadzwyczaj ważny problem, powinien skorzystać z gotowego już instrumentarium prawnego, instrumentarium finansowego, bo projekt mówi pół procent P K P, ale wskazuje wiele źródeł. Mogą być to pieniądze z budżetu państwa, z Narodowego Funduszu, ale mogą być to również pieniądze pomocowe ze środków unijnych, czy też pieniądze pochodzące z, z tak zwanych uprawnień, sprzedaży uprawnień do emisji gazów cieplarnianych, czyli całego systemu E T S. Jeżeli premier będzie chciał realnie problem się, problemem się zająć, to ja zakładam, że, że jednym z najbliższych posiedzeń Sejmu e, odbędzie się pierwsze czytanie tego projektu i że on szybko uzyska poparcie również Sejmu.